Witamy serdecznie wszystkich uczniów i nauczycieli na trzeciej edycji szkolnego konkursu Mam Talent. Dziś nasi, nasi koledzy i koleżanki będą mogli zaprezentować swoje talenty. Oceniać je będzie jury, do którego chcielibyśmy
For you, I give you my heart on fire. Please come to me, come to me, wild and wild. You come to me, give me anything I like horses and water free. Take my God and make it strong. You're simply the best, better than all the rest, better than everyone.
Ci wszystko, czego chcesz, tylko ze mną chodź i siądź i bądź, nie odchodź już na krok. Przy mnie bądź, nie czekaj, graj, chłopaku, graj. Czy to mi się śni, bo więcej niż miłość. Graj, chłopaku, graj. Idąc cmentarną aleją, szukam ciebie, mój przyjacielu. Odszedłeś, bo byłeś słaby, jak suchy liść. Dziś możemy dotknąć się.
Krążą słuchy, że Ojciec Święty do Polski przyjedzie.
O, nasz papież.
No, jeżeli zdrowie pozwoli.
No tak, tak.
No, no, ostatnio coś się nie domaga. Ja to nie wiem, co bym zrobił, jak kiedyś go... Ja nie wiem, co zrobię, jak kiedyś go zabraknie.
Ja tam sobie bez naszego Ojca Świętego życia nie wyobrażam.
Byleby tylko Murzyna nie wybrali papieża.
Nie wybiorą, nie wybiorą.
A skąd ojciec wie?
Bo ja zawsze mam rację. Jakby Murzyna papieża wybrali, to byłby dopiero koniec świata. Prędzej prezydenta U S A Murzyna wybiorą.
To żeś teraz pierdyknął?
Pierdyknął, pierdyknął, a później powie, że znowu miałem rację.
Tato! Prezydent U S A Murzynem, to to był dopiero koniec świata.
I zobaczysz, że mam.
Hmm.
A ty, Sylwek? A ty, Sylwek, jak myślisz? Kto będzie następny?
Papieżu? No cóż, jako duchowny mogę tylko stwierdzić, że będzie solidny i długowieczny.
Jak Mercedes.
Ojcze!
Dziadku, masz coś do Niemców?
Nic nie mam, ale mnie we wojsku nauczono, że są pewne granice.
No na razie są, ale jak wejdziemy do Unii?
Jak wejdziemy do Unii, to powyłamowuję w sobie wszelkie moralne szlabany.
Mi się tam do Unii nie śpieszy.
I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Jeszcze powinien sobie kupić yy, dom we Włodawie nad Bukiem.
Po co?
A to wtedy do Unii wyjdziesz jako ostatni baraniec.
Tato, co ci ta Unia przeszkadza? Nie chciałbyś zarabiać w euro?
Synek, zarabiać w euro, a wydawać w złotówkach. Mm, tak to bym chciał.
No, a ja tak sobie na przykład i bez Unii radzę. Idę sobie na stadion dziesięciolecia, wszystko mam, wszystko kupię.
Ojcze, już byś przestał ganiać po tych straganach. Smród, brud, tandeta i ubóstwo.
Tandeta to ty jesteś. Jeszcze zobaczysz. Ten stadion ładnie odbudują, wyremontują, pół Europy będzie się na niego zjeżdżać.
Dziadku.
Tak.
Co? A później powiecie, że znowu miałem rację.
Mhm.
Dolać ojcu gęstego?
No może odrobinkę proszę doleć.
Odrobinkę. Dolej ojcu gęstego.
Tato! To jest Sylwek!
Co? Dolej ojcu gęstego.
A dziadku, po obiedzie przyszedłbyś pomóc w szopce?
Oj, ojcze, każdy termin, tylko nie dziś po południu. Do Dziewulskiego idę, będzie mi laskę robił. Nie, no tak nie mówią, na zimę sobie robię.
Tak, tak wszystko popsujesz.
Od ciebie się niestety zaczyna.
A dziadku dzisiaj wieczorem?
A dziś wieczorem to ja będę testament kończył.
Ty, Sylwek, to ty może jedź. Ja bym został sobie z tatą, bym mu pomógł w tym testamencie, żeby jakichś tam byków nie nawalił.
Ty też sobie możesz jechać. O tobie już akurat napisałem.
Tak?
Tak.
A to mogę wiedzieć, co?
Mógłbyś, mógłbyś, ale po moim trupie.
Niech dziadek nie zapomni napisać ostatniej woli.
Ostatnią wolę to ja już na sam początek nasadziłem.
A dobre.
No, żeby nikt nie, nie ominął. I tak sobie wymyśliłem, żeby ojciec Sylwester dopilnował, żeby ktoś na moim pogrzebie ładnie zaśpiewał.
Wiem, Edyta Chmurska.
Edyta Polska, wokalistka, ciągle chodzi nabzdyczona, bije wszystkich i zawsze ma we wszystkim rację.
I ma rację. Ale Edyta nie. A, bo ja jakoś nie lubię wiejskiego disco.